Witajcie, moi kochani. Ruszamy dalej na podbój strychu, w którym nie mam zielonego pojęcia, co trzeba znaleźć, co trzeba zrobić. Muszę przyznać, że jest to odrobinę frustrujące. Duchów jest tu nasrane po prostu w pieruny. Pojawiają się nam znikąd. Chowają się. Straszą nas. O, kabel. To jest? To jest kabel. A dlaczego mi nie oświetlasz podłogi? Nie, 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 nie. Okej. Tak mi się wydaje, że to jest kabel. Podążmy jego śladem. Zawsze to się kończyło tym, że coś z tego, jakieś światło wynikało z tego kabla, nie? Dobra, whatever. Pojawiła się lupka, ale whatever. Ja pierdziu, ile ich tu jest. Obraz mi się trzęsie, zapałki mi gasną. Gdzie ja kuźwa jestem? Jak Boga kocham, tam był jakiś duch pod łóżkiem. Matko święto. Kogoś pogrzało! Autentycznie kogoś pogrzało w tej grze doszczętnie. O Bożeż ty mój.
Chłopaki, muszę przyznać, że doszczętnie was pochlastało. Skoro dajecie mi kabel, ciemny, olbrzymi pokój, krzywe perspektywy kamery, wszystko cacy, wszystko bangla bangla, to nie róbcie takich... I'm getting a little bit frustrated. To was trochę chłopaki poniosło, muszę przyznać. Poopowiadałbym wam o czymś innym, nowym. No rusz tą suchą dupę. Ale powiem wam, że jestem na razie na tyle sfrustrowany. No, ja pierdolę. Że szczerze mówiąc, troszkę nie mam pomysłu. Mm, sztuka. Nigdy jej nie rozumiałem. Eee. Dobra, jakoś się nam udało uciec przed aparitionem. Ale tu chyba jakiś stoi na środku pomieszczenia, jak na złość. Tu jeden siedzi. Tu coś się dymi. Tam siedzi. Podążam dalej za kablem. Tam coś przeszło. Tu skrzynki. <clears throat> A więc generalnie nic ciekawego. Olbrzymi strych pełen gratów, który bardzo chętnie bym sobie posprawdzał, bo generalnie e, od dzieciaka możesz odejść. Od dzieciaka lubiłem takie tematy typu, nie wiem, strychy. E, mm, kuźwa mać, no. Weźcie się, odpieprzcie ode mnie.
Strychy, piwnice, stodoły. Zawsze tam lubiłem jakby szperać, wyszukiwać różnych e, magicznych, magicznych rzeczy i sekretów. Pamiętam do dziś, jak w piwnicy u mojego dziadka e, o, ktoś tam wisi powieszony. Ja se biegnę, odczepcie się ode mnie. No. No rzeczywiście, jakby światło gasło, to jakby traciły trop. Hmm. Interesting. Interesting very much. Jeszcze jedno podejście. Tam coś musi być. Tam musi być cywilizacja, to nie może być tak, że nie. I just woke up and saw the message you left on the table. You should avoid Black Lake. People are saying more and more girls just disappear while they are working there. I know this is where the big wings go to have fun, but could as well go to the house, even if there are more cops. I'm serious. You should think about it. Anyhow, I'm on my way to the soup kitchen. Tell you what, love, if you really want to make me happy, get one of those pigs to buy you a chocolate bar. We could enjoy it together later tonight. Shirley Hall. No i pamiętam, jak lubiłem schodzić do piwnicy mojego dziadka. On tam miał taki zeszyt sekretnie... O, płyta, no to super, to wracamy. Teraz miejmy nadzieję, że nam się uda wrócić. Taki, taki ręcznie zapisany zeszyt z książkami. Tak fajnie, fajnie opisane, mój dziadek był drukarzem, więc jak lubił też tematy te poligraficzno mm, dru, no, poligraficzno-drukarskie, tak, masło maślane. Generalnie zeszyt był już wyblakły, wyżółkły. O fucking shit! La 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 la. Nie! Nie, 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 fuck! Don't give a Fuck. Zaraz wracam. Okej, chyba nam się udało. Idź, Selino, zniszcz ich wszystkich.
I was getting closer to Selina, to whatever this all meant.
A nie, to oczywiście.
But time was of the essence.
No to wyzwanie. Duchy, Selina i sterowanie z dupy.
We were not alone, and I could feel the dark woman entering my mind. As she was making progress, I was losing hope I'd make it out alive.
Selino, mogę wiedzieć, gdzie zniknęłaś? I dlaczego?
Do you love me?
I co, i znowu mi znikniesz i ja się będę bał, tak? <coughs> Urocze spanie jak na ducha. No ale wracając do naszej historii z, z dziadkiem. Yeah, wait for me! Um, mm, I w, tam było rozpisane tytuł książki, autor, rok wydania i takie inne tam takie, powiedzmy, drukarsko-wydawnicze e, tematy. Tak sobie będziemy długo krążyć. No i gdzie jesteś, Selino? No, w końcu cię znaleźliśmy. Selino, obroń mnie! Selino! Selino! Przełącz tego fuseboxa! Najwyższa pora. Więc było tam, nie dość, że ta, ten sam, ze, sam, sam zeszyt wyglądał bardzo klimatycznie. Do tego jeszcze... No, gdzie byśmy tu poszli? <clears throat> Eee, to jeszcze do tego miałem możliwość, bo te wszystkie książki były ukryte w piwnicy, w jakichś tam pudłach, więc wyszukiwanie książek na przykład e, jakiś tam autor, wtedy jeszcze mi bliżej nieznany, o nazwisku Chandler, Żegnaj laleczko, powieść kryminalna. E, generalnie sam fan tego, że coś było powieścią kryminalną, powieścią detektywistyczną, nazywał się fajnie, jakoś tam amerykańsko, e, sprawiało, że aż się chciało tych rzeczy szukać po tej piwnicy. I rzeczywiście tak robiłem, że, że upraszałem tam czy, czy, czy rodziców, czy samego dziadka, żeby zeszli ze mną do, do, do piwnicy, pomogli mi wyciągnąć pudła i ja wtedy mogłem bezkarnie przewalać książki, wyszukiwać naprawdę fajne, zabytkowe rzeczy. Eee, I to naprawdę dawało masę radochy. Te książki zresztą do dzisiaj mam, te powiedzmy najciekawsze pozycje mam powyciągane. Mam Dzieci Kapitana Granta, mam Kapitana Nemo, dwadzieścia tysięcy mil podwodnej żeglugi, w osiemdziesiąt dni dookoła świata i tak dalej, i tak dalej. I wszystko to o tyle, o tyle fajne, że te książki naprawdę są um, fajne, bo są bardzo starymi wydaniami i dzisiaj już ciężko by było upolować pewnie takie, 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 takie rzeczy, a wtedy skarby otworzyły się przed otworem. Wielkie pudła pełne, pełne dobroci. Dobra, gdzie my jesteśmy? Mamy jakiś nowy room. Rozejrzyjmy się troszkę po nim. Tu widzę jakieś okultystyczne, paskudne tematy. Zodiaki. Zodiaki, tutaj robaki. Tutaj aparat i teleskop, tak. White disc over the infinite well of light, piercing the shadows, the eye, the egg, the circle.
What kind of person would rather look at the graveyard to watch than the stars? Nie wiem, ale może jakbym popatrzył. Ale chyba nie można popatrzeć, nie. No niestety. O, film, film, film. Mhm. No i co tam? Mhm. Tak, to są te zamknięte drzwi do piwnicy, które tam wcześniej widzieliśmy. I knew I would never forget the atrocities displayed by the projector. Humans were capable of as many horror as the ghosts, and the night was getting darker and darker. Yes.
Selina's calls for help were scattered all over the mansion.
Ooh.
She was following a goal, an obsession. This
The pictures of that victim's agony was recorded in a room I had yet to visit. It looked like a cellar. I remembered the door from the ground floor.
part of her life she was playing in front of me. And what about me? Spending so much time in the darkness. I was losing my light. But luckily, I had a star to guide me.
Okej. No. Czyli film obejrzany. Coś się już nie coś tam no, więcej dowiedzieliśmy. <clears throat> Ale z tego co pamiętam, tamte drzwi były zamknięte, nie? Więc chyba będzie konieczne znalezienie jakiegoś klucza. But where? I do know. Jeszcze nie wiem.
Nie wiem, czy coś tu tak naprawdę trzeba. A wiem, co jeszcze. No to chyba wolę od tej strony zajść do tego ducha. Tam, pamiętacie, był jakiś obraz do przesunięcia chyba. Tylko potrzebowaliśmy obu rąk wolnych. A teraz spróbujmy sobie jeszcze przy okazji znaleźć, albo wiecie co? Switcha, o właśnie. No i perfekcyjnie. To był chyba jedyny duch w tym pomieszczeniu. Ale wróćmy się jeszcze i wiecie co, zapiszmy grę, bo nie chcielibyśmy ryzykować. Coś pójdzie nam nie, nie tak po, po, po takim kawale ciężkiej roboty. No, chłopaki mogliby troszkę ograniczyć te takie elementy, które właściwie wymagają od nas więcej szczęścia niż, niż umiejętności. Znaczy umiejętności też, ale, ale powiedzmy w dużej mierze tak naprawdę wszystko zależy od szczęścia. To jest za, za ciemno, żeby można było mówić o jakimś skillu. No, tu jeszcze jakieś są zapałęcje, ale chyba za ciemno, żeby to, to i tak wziąć bez, e, bez zapałki. Jeszcze jakiś aparacik nam się znalazł. Ale to ten chyba wcześniej zebrany, tylko wtedy nas udupcyło. Brałem tą kartkę, czy nie brałem tej kartki? Nie brałem tej kartki, widzicie. Co tam jest? Sekretne pomieszczenie. Ale co tam jest? I jak tam dojść? A czyżby to było to nasze pomieszczenie? Widzicie, widzicie. Tak to jest, jak się biega jakimiś dziwnymi trasami. <clears throat> Okej, no i tu mamy oświetlone coś. When the wooden floor is too noisy, it always had something to hide.
Okej, dobra. Wiem. Mam nadzieję, że księżyc nie zajdzie, bo... O, fuck you. Chyba znaleźliśmy kluczyk do piwnicy. Cellar was written on the key. My stomach was urging me <coughs> not to go, sorry. And down there in the shadows, ever thicker, things could only be worse. Jestem o tym przekonany, że tak będzie. No ale ja myślę, żeby podnieść emocje, spróbujemy sobie dzisiaj dojść do owych drzwi. Selina, co ty tu robisz? Selina? Darling? Jak to, jak to możesz jej dotknąć? Czyżbym się szósty zmysł kłaniał? Sam jesteś duchem i jeszcze o tym nie wiesz. What?
Seeing Selina flee strengthened my belief something darker was closing in. A wolf hidden amongst men. It felt like finding a lost love, but being on the brink of losing
Oh. No. Selina was facing me, her thousand stars staring eyes unaccustomed to the light. Her hand was warm and weightless, and then uh, her fear came, something behind me, and I lost her again.
it again. I had to be quick.
No! Selina! Selina! No! O, zapałki, muszę podnieść zapałki.
Selina fled men, just like William, the so-called Black Lake Wolf, had fled his mother.
Tak, chyba moja teoria na temat historii się potwierdza.
The real wolf was in the blood. It was the night of the world. Its fangs, sunken deep in the flesh of America, had poisoned us all long ago.
Zejdźmy. No i co, znowu jakieś duchy się pojawiły? Braliśmy ten notatnik Williama? Braliśmy. Albo nie braliśmy. Telefon? I didn't know what to do with that match. I need my two hands. Co, stary, nie potrafi odebrać telefonu jedną ręką?
Hello? Who are you? No.
No. No, it can't be. No! You don't have a discussion with yourself every day. At least, not on the phone. The world had folded back on itself like a piece of paper.
No to ci zakręt.
I didn't want to know more. The harm was already done.
Psycho! Taki achievement właśnie nam wpadł. Was I really that stranger I had on the phone hours ago? He was living his own nightmare now. Mine wasn't over. E, generalnie to mi z kolei przypomina Anala Wake'a, w którym też się odbywały takie dziwne klimaty psychodeliczno-deliryczno-oniryczne. Idę w ciemność, a to mi się coraz mniej podoba. I oddałbym królestwo za save'a. Gdzieś tu musi być save. Ugh. Ugh. Save. Save'ujemy i to jest ten moment, kiedy nasz bohater wytraca wszystkie zapałki po to, żeby odpalić świeczkę, po to, żeby zaraz zgasić zapałkę. No ale co zrobimy? Taka karma. Już za tydzień. Ciąg dalszy. Śpijcie dobrze. White Night. Good night.